Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Miniony tydzień upłynął na giełdach pod kątem raczej uspokojenia pozytywnych emocji z pierwszego tygodnia nowego roku. Dla niektórych giełd, jak polska czy niemiecka, oznaczało to niewielkie korekty, dla amerykańskiej symboliczny wzrost, choć ważny, bo w czwartek poziom indeksu S and P pięćset wzniósł się na poziom najwyższy od pięciu lat. E, wciąż dobre, czy lepiej rzecz ujmując uspokajające informacje płyną z rynków europejskich. E, na przykład to, że kraje praktycznie wykluczone z rynku długu w zeszłym roku, jak Irlandia, Włochy czy Hiszpania, zdołały ulokować, e, swoje nowe obligacje na rynku, e, i to przy znacznie niższych rentownościach niż jeszcze kilka miesięcy temu. To ewidentny znak uspokojenia na rynku europejskim. Potwierdzeniem tej tezy były też decyzje Banku Anglii i Europejskiego Banku Centralnego o pozostawieniu stóp procentowych na niezmiennym poziomie, zgodnie z oczekiwaniami rynkowymi. E, Giełdom i notowaniu euro pomogła też konferencja prezesa Europejskiego Banku Centralnego, gdzie przedstawił on szereg argumentów, że strefa euro najgorsze ma już za sobą. Nastrojom rynkowym pomogły też kolejne doskonałe dane z Chin. W grudniu eksport państwa środka wzrósł znacznie, zaskakując pozytywnie analityków. I nawet gorsze dane z Niemiec, gdzie w grudniu spadły zamówienia w przemyśle, wzrost produkcji był śladowy, a eksport zmniejszył się po raz pierwszy od grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, e, ani, e, dane z U S A, gdzie okazało się, że deficyt handlowy w listopadzie był wyraźnie wyższy od prognoz. To wszystko nie doprowadziło do jakiejś mocnej korekty na giełdzie, e, choć dane z U S A negatywnie wpłynęły na kurs dolara wobec euro. W Polsce wydarzeniem tygodnia było posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej i jej kolejna decyzja o obniżeniu stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Rynek nie był zaskoczony, dziwić mogłoby jedynie to, że niedługo po tym fakcie złotówka zamiast słabnąć zaczęła rosnąć, przede wszystkim wobec dolara. E, ale to zasługa raczej ogólnych tendencji na świecie, właśnie słabnący dolar, oraz konferencji, e, po posiedzeniu Rady, gdzie jej przewodniczący, prezes Narodowego Banku Polskiego, zasugerował, że po ewentualnej kolej-, kolejnej obniżce, e, Rada da odpocząć stopom procentowym. E, I tak w efekcie tydzień na giełdzie zakończyliśmy tu w Polsce lekkimi spadkami. WIG był niżej o niecały procent, za to złotówka umocniła się po zeszłotygodniowych spadkach wobec euro o symboliczną jedną dziesiątą procenta, wobec franka o siedem dziesiątych procenta, a wobec dolara o solidne prawie dwa procent. W tym tygodniu rynki mogą w dalszym ciągu odpoczywać po silnych wzrostach z końcówki poprzedniego roku i początku tego, zwłaszcza że na horyzoncie powoli wyłania się wciąż nierozwiązany problem, e, ustalenia poziomu dozwolonego deficytu w U S A.
To, co politycy odłożyli, aby jakoś się dogadać w sprawie fiskalnego klifu, teraz wróci i wygląda na to, że republikanie, którzy mają chyba lekką przewagę w tej grze, będą chcieli negocjować wysoko, co może się skończyć powtórką nerwówki z końca roku lub nawet, w złym scenariuszu, powtórką sprzed mniej więcej półtora roku, gdzie przepychanki między politykami o tę samą sprawę doprowadziły do bezprecedensowej obniżki ratingu U S A przez agencję Standard and Poor's i w efekcie do ogromnej nerwowości na rynkach finansowych. Ale to wszystko pewnie jeszcze nie w tym tygodniu, jednak wielu inwestorów będzie już teraz bardzo ostrożnie podejmować decyzje inwestycyjne na rynku akcji w szczególności. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnego tygodniowego komentarza ekonomicznego w następny poniedziałek.